Kocia skórka. Zapraszam Was do posłuchania baśni angielskiej zatytułowanej Kocia skórka. Był niegdyś pewien bogaty pan. Miał żyzne ziemię i domy i bardzo pragnął mieć syna, który by to wszystko po nim odziedziczył. To też, kiedy żona powiła mu córkę tak śliczną, jak tylko można sobie wyobrazić, nie zwrócił wcale na nią uwagi i rzekł: nie chcę oglądać jej na oczy. Dziewczynka rosła, więc piękniała, a ojciec nigdy na nią nawet nie spojrzał. Kiedy skończyła piętnaście lat i mogła już wyjść za mąż, ojciec powiedział: niech poślubi pierwszego lepszego, który po nią przyjdzie. Gdy wieść o tym rozeszła się w okolicy, zjawił się natychmiast pewien wstrętny, gburowaty starzec. Dziewczyna nie wiedziała, co robić. Poszła więc po radę do wróżki, a ta jej tak powiedziała: powiedz, że nie wyjdziesz za niego, dopóki nie dostaniesz srebrzystego płaszcza. Dostała więc srebrzysty płaszcz, ale dalej nie chciała starca, tylko poszła znów do wróżki, a ta jej radzi: powiedz, że nie wyjdziesz za niego, dopóki nie dostaniesz płaszcza z litego złota. Dostała płaszcz z litego złota, ale wciąż nie chciała starca. Poszła do wróżki, która jej rzekła: powiedz, że nie wyjdziesz za niego, dopóki nie dostaniesz płaszcza utkanego z piór wszystkich ptaków, jakie latają w powietrzu. Wtedy starzec posłał po człowieka, który przyniósł z sobą korzec grochu i zaczął zwoływać wszystkie ptaki, jakie latają w powietrzu. Każdemu ptakowi kazał wziąć ziarno grochu i zostawić piórko. A kiedy ptak wziął ziarnko grochu i zostawił jedno ze swych piórek. I zebrano wszystkie pióra, utkano z nich płaszcz i ofiarowano dziewczynie. Ale ona wciąż nie chciała się zgodzić i znów poszła do wróżki, a ta rzecze: powiedz, żeby ci jeszcze zrobił płaszcz z kociej skóry. Dostała płaszcz z kociej skóry, włożyła go na siebie, zabrała tamte płaszcze i uciekła do lasu. Szła, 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 aż przywędrowała na skraj lasu i zobaczyła wspaniały zamek.
Ukryła swe piękne szaty, podeszła do bramy i poprosiła o jakąś pracę. Pani na zamku, zobaczywszy ją, powiedziała: żałuję, ale nie mogę ci dać lepszej pracy, ale jeśli chcesz, to możesz zostać pomywaczką. Poszła więc dziewczyna do kuchni i z powodu płaszcza nazwano ją kocią skórką. Kucharka była dla niej okrutna i codziennie zatruwała jej życie. Wkrótce potem w pałacu oczekiwano powrotu młodego pana, a na jego cześć miał się odbyć wielki bal. A gdy służące rozmawiały o tym między sobą, kocia skórka odezwała się nieśmiało: och, pani kucharko, jak bardzo chciałabym być na tym balu. Ach ty, brudny garkotłuku, zawołała kucharka, ty chcesz pójść między strojne panie i panów w swojej brudnej kociej skórze? Ładnie byś wyglądała. To mówiąc, schwyciła miednicę z wodą i chlusnęła nią prosto w twarz kociej skórki, a ona tylko otrząsnęła się i nic nie powiedziała. Kiedy nadszedł dzień, w którym miał się odbyć bal, wymknęła się z domu i pobiegła na skraj lasu, gdzie ukryła swoje szaty. Wykąpała się w kryształowym wodospadzie i nałożywszy na siebie srebrny płaszcz, pośpieszyła na bal. Ledwo weszła, zachwyciła wszystkich swą urodą i wdziękiem, a młody lord od razu zapałał do niej miłością. Poprosił ją, aby zechciała z nim przetańczyć pierwszy taniec, a potem nie tańczył już z nikim innym, tylko z nią przez całą długą noc. Kiedy nadeszła chwila pożegnania, młody pan powiedział: proszę cię, powiedz mi, dziewczyno, gdzie mieszkasz? A kocia skórka dygnęła i odrzekła tak: jeśli prawdę chcesz wiedzieć, miły panie, znak miski z wodą zdobi me mieszkanie. To mówiąc, wybiegła z zamku, przywdziała suknię z kociej skórki i wślizgnęła się niepostrzeżenie do kuchni. Następnego dnia młody lord podszedł do matki, pani na zamku i oświadczył, że nie poślubi nikogo innego, tylko damę w srebrzystej szacie i że nie zazna wytchnienia, dopóki jej nie odszuka. Postanowiono więc urządzić bal w nadziei, że śliczna dziewczyna zjawi się znów. Ach, jak bardzo bym chciała pójść na bal, rzekła znowu kocia skórka do kucharki. A na to kucharka wrzasnęła z gniewem: co? Taki bezwstydny, niechlujny brudas jak ty? A to dopiero natrząsaliby się z ciebie wszyscy, strojne damy i panowie. I schwyciwszy wężąfech Grzmotnęła nią po plecach kocią skórkę, aż złamała się rączka warząchwi. Ale kocia skórka tylko potrząsnęła głową, pobiegła do lasu, gdzie przede wszystkim wykąpała się w kryształowym źródle, a potem włożyła na siebie szatę z litego złota i poszła na bal. Gdy tylko weszła na salę, wszystkie oczy zwróciły się na nią, a młody lord od razu poznał w niej dziewczynę spod znaku miski z wodą. Poprosił ją do pierwszego tańca i aż do ostatniego nie odstąpił jej nikomu. Po ostatnim tańcu znów zapytał jej, gdzie mieszka, a dziewczyna tak odpowiedziała. Jeśli prawdę chcesz wiedzieć, miły panie, złamana warząchew zdobi me mieszkanie. Dygnęła i wybiegła z sali. Potem zrzuciła swą złotą szatę, przywdziała kocią skórę i wśliznęła się do kuchni, niezauważona przez kucharkę. Na drugi dzień młody lord po bezowocnych poszukiwaniach znaku miski z wodą i złamanej warząchwi poprosił matkę, żeby wydała jeszcze jeden bal, bo może i tym razem zjawi się ta śliczna dziewczyna. Wszystko odbyło się tak jak przedtem. Kocia skórka powiedziała kucharce, że bardzo pragnęłaby pójść na bal, a kucharka zmyśliła jej, em, zwymyślała jej od niechlujnych brudasów i uderzyła po głowie durszlakiem. A dziewczyna tylko potrząsnęła głową i poszła do lasu, gdzie jak zwykle wykąpała się w kryształowym źródle, a potem przybrana w strój ptasich piór udała się na bal. Ledwo przekroczyła próg sali balowej, zebrani goście zdumieli się na widok cudnej damy strojnej w tak niezwykłą i bogatą szatę. A młody lord natychmiast poznał w niej wybrankę swego serca i cały wieczór tylko tańczył z nią. Kiedy zabawa dobiegała końca, zażądał od niej, by powiedziała mu, gdzie mieszka. Lecz w odpowiedzi usłyszał: jeśli prawdę chcesz wiedzieć, miły panie, pogięty durszlak zdobi me mieszkanie. Z tymi słowy skłoniła się i pobiegła do lasu. Ale tym razem młody lord udał się jej śladem, a ujrzawszy, jak zamieniła swoją piękną szatę na skórę kocią, poznał w niej pomywaczkę z zamku. Nazajutrz poszedł do swej matki, pani na zamku, i oznajmił jej, że pragnie poślubić pomywaczkę kocią skórkę. Nigdy, powiedziała matka i wyszła z komnaty. A młody pan tak ciężko się zmartwił, że zachorował i musiał się położyć do łóżka. Lekarz próbował go leczyć, ale młodzieniec przyjmował lekarstwa tylko z rąk kociej skórki. Wtedy lekarz podszedł do pani na zamku i powiedział, że syn jej umrze, jeśli nie zgodzą się na jego małżeństwo z kocią skórką. Musiała więc ustąpić i wezwała do siebie kocią skórkę. A ona przywdziała szatę z litego złota i poszła do pani na zamku, która po chwili już była rada, że syn jej poślubi tak piękną dziewczynę.
Odbyło się wesele i po niejakim czasie urodził im się maleńki synek, który wyrósł na ładnego chłopca. Gdy chłopiec miał już cztery lata, pewnego dnia do drzwi zapukała żebraczka z dzieckiem na ręku. Kocia skórka, która była już panią na zamku, dała małemu lordowi trochę pieniędzy i poleciła mu zanieść je żebraczce. Chłopiec poszedł i włożył pieniądze do rączki dziecka, żebraczki, które wychyliło się z ramion matki i ucałowało młodego lorda. Tymczasem stara złośliwa kucharka, dlaczego jej nie odprawiono, przyglądała się temu i powiedziała: patrzcie no tylko, jak to dzieci żebraków lgną do siebie. Kocia skórka wzięła sobie do serca tę zniewagę. Poszła więc do małżonka, opowiedziała mu wszystko o swym ojcu i poprosiła, aby pojechał dowiedzieć się, co się stało z jej rodzicami. Wyruszyli oboje razem w wielkiej karecie, jechali przez lasy, aż przybyli do domu ojca kociej skórki i stanęli w pobliskiej gospodzie. Tutaj kocia skórka została, a tymczasem jej mąż poszedł dowiedzieć się, czy ojciec przyzna się do niej. A ojciec jej nie miał już więcej dzieci, żona mu umarła, więc był całkiem sam na świecie, przygnębiony i nieszczęśliwy. Gdy wszedł młody lord, ledwie raczył nań spojrzeć. Ten zaś usiadł tuż przy starcu i zapytał: Panie, proszę cię, powiedz, czy nie miałeś niegdyś młodziutkiej córki, której nie chciałeś nigdy oglądać na oczy? Starzec odrzekł: to prawda, jestem zatwardziałym grzesznikiem, ale dziś oddałbym wszystkie bogactwa za to, abym mógł ją choć raz przed śmiercią zobaczyć. Wtedy młody lord opowiedział mu, co się wydarzyło kociej skórce, zaprowadził go do gospody, a potem zabrał swego teścia do zamku, gdzie odtąd wszyscy razem żyli długo i szczęśliwie. Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Życzę Wam spokojnych i kolorowych snów. Dobranoc, dzieci!